Witam ponownie. Na dzisiejszym filmiku, tak na szybciutko, pokażę Wam, jak można za pomocą stempli zrobić fajny wzorek na paznokciach. Nawet na, na zwykłym paznokciu pomalowanym lakierem bezbarwnym. Pokażę Wam stemple. Wyglądają, ja sobie pozwoliłam wystemplować moją lampę, żeby sobie klientki mogły zobaczyć, jak to fajnie wygląda w efekcie końcowym, jeżeli już jest kolor, bo wiadomo, na metalowych blaszkach wygląda to tak dość nieciekawie. Ale jest to, jest to fajny sposób, naprawdę szybki, na zrobienie fajnej ozdoby. Więc tak, mamy tutaj mamy blaszki, pokażę Wam, na których y, są właśnie wzory. Te blaszki są takie, te wzorki są wyryte na tych blaszkach. W te właśnie wyryte wzorki wchodzi nam lakier, jakiego chcemy użyć. Później ścieramy go taką szpatułką. Ona jest taka tutaj taka dość ostra na końcu. Ścieramy lakier. W ten sposób ścieramy lakier z danego wzoru. Przyklejamy, tutaj taka, jest taka gąbeczka. Przyklejamy tą gąbeczkę na ten wzorek i odbijamy ciach na paznokciu. Pokażę Wam na, na sobie, jak to wygląda. Użyjemy lakieru różowego. Mam swoje paznokcie jeszcze nie zrobione, jestem właśnie przed zrobieniem sobie paznokci, więc możemy sobie pozwolić na eksperyment. No więc tak, mamy lakier, smarujemy sobie wzorek. Ja na przykład wybiorę ten. Lakier musi być gęsty, żeby nie spłynął i żeby fajnie wszedł właśnie tam w te rowki. Mamy gąbeczkę tą, szpatułkę, ścieramy lakier. Zostaje nam wzorek tu. Musimy go szybko przełożyć na gąbeczkę. Wiadomo, to jest lakier, schnie. Jest on tu. Przyklejamy go, odbijamy go właściwie na paznokciu. Cyk. I oto mamy w efekcie końcowym fajny wzorek. Możemy na przykład tutaj w to miejsce, gdzie jest kwiatek tu, przykleić cyrkonię, cokolwiek za pomocą kleju. I później zamalujemy to wszystko lakierem bezbarwnym. Szybko, fajnie, kolorowo, inaczej. Bez przyklejania zbędnych naklejek, męczenia się z pędzelkami, z jakimiś linerami. Super sprawa. Czyścimy blaszki normalnie za pomocą zwykłego zmywacza do paznokci, wacika. Tak samo jeżeli to nam się ubrudzi, też czyścimy to tak samo zmywaczem. Tą gąbeczkę, jak widzicie, tutaj zostają resztki tego lakieru. Musimy ją co jakiś czas, wiadomo, prawda? Mamy wacik nasączony zmywaczem. Ciach, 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 wycieramy i od nowa, i następne. Także powodzenia życzę Wam w zdobieniu paznokci.